Ile razy w swoim życiu zastanawiałeś się, bądź zastanawiałaś, jak powstał księżyc? Nie martw się, ja też się nie zastanawiałem. Dlatego razem cofnijmy się w czasie i zmarnujmy ten czas w miarę pożytecznie. Pierwszą teorią jest teoria Wielkiego Zderzenia. Jest ona jedną z najbardziej prawdopodobnych teorii dotyczących powstania naszego Księżyca. Możesz się spytać, jak nasz naturalny satelita trafił na orbitę Ziemi? Możliwe, że tak samo jak ty przybyłeś na nasz kanał, przez przypadek. Wracając do tematu, wyobraź sobie, że Ziemia istniała około cztery i pół miliarda lat temu. Była to wtedy młoda, gorąca i wciąż rozwijająca się planeta. Zupełnie inna niż dzisiaj. Jednak nie była sama. Naukowcy nazwali protoplanetę Theia, która była mniejsza niż Ziemia i krążyła w jej pobliżu. Teoria Wielkiego Zderzenia twierdzi, że gdy Theia zbliżyła się do Ziemi, doszło do kolizji. To była ogromna katastrofa, która miała ogromny wpływ na przyszłość naszej planety. Zderzenie wyrzuciło ogromną ilość materii z Ziemi i Thei w przestrzeń kosmiczną. Ta substancja zaczęła krążyć wokół Ziemi, tworząc dysk z pyłu i skał. Dzisiejszy Księżyc uformował się z tego dysku w ciągu milionów lat. Nasz naturalny satelita stopniowo nabierał kształtu dzięki siłom grawitacji i wzajemnemu oddziaływaniu Ziemi i Księżyca. Ponieważ początkowo Księżyc był znacznie bliżej Ziemi, z czasem oddalił się na swoją obecną orbitę. Dziś jest nieodłącznym towarzyszem naszej planety. Wpływa na wpływy stabilności Ziemi i może nawet na rozwój życia na Ziemi. Według teorii Wielkiego Zderzenia tak właśnie powstał nasz Księżyc. Niesamowite, jak wiele możemy się dowiedzieć o przyszłości naszego Układu Słonecznego, przeglądając jego obecny stan. Kolejnym prawdopodobieństwem jest teoria fuzji. Zgodnie z nią Ziemia i Księżyc powstały jednocześnie, w bliskiej odległości od siebie, z tego samego materiału, który krążył wokół młodego Słońca. Spróbuj wyobrazić sobie dysk pełen gazów, pyłu i skał, który otaczał Słońce miliardy lat temu. To właśnie z niego zaczęły się formować planety, w tym Ziemia i Księżyc. Teoria fuzji zakłada, że Ziemia i Księżyc wykształciły się w tej samej części tego dysku, będąc blisko siebie od samego początku. Skoro oba ciała powstały z tego samego materiału, nie dziwi, że mają bardzo podobny skład chemiczny. Na przykład izotopy tlenu znalezione na Księżycu są niemal identyczne z tymi na Ziemi. Jednak, choć to brzmi logicznie, nie mogło być zbyt pięknie, ponieważ teoria fuzji ma swoje problemy.
Na przykład Księżyc ma znacznie mniejszą gęstość niż Ziemia. Ziemia ma ogromne metaliczne jądro, podczas gdy jądro Księżyca jest znacznie mniejsze i mniej gęste. Gdyby oba ciała powstały z tej samej materii, powinny mieć bardziej zbliżone do siebie właściwości fizyczne. Dodatkowo teoria fuzji nie wyjaśnia w pełni, dlaczego Księżyc krąży wokół Ziemi na obecnej stabilnej orbicie. Gdyby oba ciała powstały tak blisko siebie, różnice w prędkościach orbitalnych mogłyby doprowadzić do kolizji albo oddalania się od siebie zamiast tworzenia stabilnego układu Ziemia-Księżyc. Istnieje również kwestia ciepła. Podczas akrecji, czyli gromadzenia się materii, generuje ogromne ilości ciepła. Dlaczego więc Ziemia i Księżyc mają tak różne historie termiczne? Ziemia ma aktywne wulkany i gorące jądro, podczas gdy Księżyc jest znacznie bardziej martwy geologicznie. Ze względu na te trudności teoria fuzji nie jest wiodącą teorią wśród naukowców. Została w dużej mierze wyparta przez teorię Wielkiego Zderzenia, która lepiej tłumaczy zarówno różnice, jak i podobieństwa między Ziemią a Księżycem. Trzecią teorią jest teoria przechwycenia. Według niej Księżyc początkowo był małą planetą lub planetoidą, która powstała daleko w Układzie Słonecznym. Pewnego dnia znalazł się w pobliżu Ziemi, prawie jak pielgrzym, który przemierza świat. Wyobraź sobie, że grawitacja naszej planety była na tyle silna, że przechwyciła tą jedną planetoidę i zatrzymała ją na orbicie. I tak Księżyc stał się naszym naturalnym satelitą. Potężne siły grawitacyjne naszej planety zmieniły trajektorię Księżyca, gdy zbliżał się do Ziemi. Księżyc został uwięziony na orbicie wokół Ziemi, zamiast kontynuować swoją podróż przez przestrzeń kosmiczną. Teoria przechwycenia jest fascynująca i w zasadzie nic poza tym, ponieważ jest wykluczona przez najnowsze fakty. Na przykład badania przeprowadzone w dzisiejszych czasach wykazały, że skład skał księżycowych jest bardzo podobny do skał na Ziemi, co wskazuje na wspólne pochodzenie obu ciał. Jak widać, teorii o powstaniu Księżyca jest bardzo wiele, ale tylko jedna jest prawdziwa. Jest on zrobiony z sera. Ewentualnie zrobili go kosmici. W każdym razie to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym materiale.